Cześć, dzisiaj opowiem Wam, jak poprawić producenta w przypadku łóżeczek dostawnych firmy na przykład Espiro. Te łóżeczka mają taki problem, że szyny z jednej strony łóżeczka są na dość mocnych sprężynach i te sprężyny nie zawsze dają, są w stanie schować się pod łóżko. Czasami jest tak, że gdy dosuniemy łóżko maksymalnie w taki sposób, żeby ten górny kosz znajdował się przy krawędzi łóżka, to te sprężyny, które są troszkę dłuższe, sprawiają, że to łóżeczko po prostu zawsze przez te sprężyny będzie się od łóżka samoistnie odsuwało. Żeby tego uniknąć, producent dostarcza do łóżeczka odpowiednie pasy, natomiast te pasy no nie są w stanie sobie z tymi sprężynami poradzić. Więc to łóżeczko przy, przy, przy takim przymocowaniu pasami sprawi, że ono zacznie się nam po prostu w ten sposób aż podnosić. Te sprężyny są na tyle po prostu silne. Żeby ten problem zlikwidować, to należy na tej szynie, gdzieś mniej więcej na środku tej listwy, nawiercić otwór. Tu jest akurat otwór o średnicy około ośmiu milimetrów. Myślę, że jeżeli będzie większy, to, to też nie byłoby problemu. Możemy sobie zrobić pełną regulację, robiąc po prostu tych otworów kilka. Jeżeli wystarczy nam jedna, no to wystarczy nam także jeden otwór. Tutaj w tym miejscu jest taki plastikowy pazur i dokładnie w tym miejscu już jedna dziurka jest zrobiona. Dzięki czemu w tej pozycji właśnie widać, że nam się to ładnie tutaj zazębia i sprawia, że, że to się jako tako trzyma. Jeżeli sobie zwolnimy właśnie tutaj, zwolnimy to mocowanie, tą blokadę, wepchniemy, ładnie widać, jak nam ten pazur wskoczył do środka i to już jest wystarczająco. Działa to na tyle, powiedzmy, mocno, że ta sprężyna już się sama nie wysunie. I analogicznie z drugiej strony, jeżeli tutaj z tej strony zwolnimy to zabezpieczenie, wsuniemy tą szynę, ona nam ładnie tutaj wskoczy i gotowe. Problem już jest rozwiązany. I teraz to łóżeczko również warto je przypiąć pasami, ale już nie powinno. To ten pazur powinien trzymać się na tyle mocno, że nie powinno się podnosić i te sprężyny powinny zostać w takiej pozycji.